Raz, raz. To jest ten styl, który reprezentuję dalej tu godnie. Mam swoich ludzi, a ty weź się oprzytomnij pod prąd. Idę od tylu lat, nie zatrzymasz mnie pomimo, że ciągle starasz się pluć mi prosto w twarz. Czego szukasz, brata, aż tak siebie to, że robię dalej swoje i wchodzę znowu do studia. Ciemne popołudnia, pora wyjść na melanż, pora pokazać wszystkim, jak się dobrze bawi nas scena. Jeśli coś ciebie dusi i nie daje tobie żyć, pozbądź się tego, bo i tak z tego nie będzie nic. Musisz iść ciągle do przodu, nie patrzeć się do tyłu. I tak to jest, synu, dokładnie tak, mam to moc, żeby to grać, ej. Całe miasto będzie dzisiaj. <clears throat> Tak to jest, dawaj ten skrót. Trochę zmęczony jestem, Krzychu, mam trochę. Raz, dwa, trzy, cztery. Są kamery, są ludzie i wyższe sfery. Robimy rapy unikalne, brat, dlatego jest tutaj mechan i gramy ten rap. Mam w sobie to moc. Gunshot, mamy więcej tu mocy, bo to jest gunshot. Przychodzimy tutaj w nocy, ej, gunshot. Strzelamy to jak z procy, gunshot. To jest jak sen proroczy, moja głowa nie powstanie tam, gdzie fałsz jest. Moje serce napędza muzyka, więc stres bez porównania. Te kilka słów w nagraniach mówi o nas, co mamy do przekazania. Niby znamy się krótko, a czuję, jakby to było parę lat. Zbijam piątkę i pozdrawiam ciebie, brat. Kolejny wers i kolejny beat mówi o mnie, kim jestem i czego warty są nowe dni. Mam to coś bez porównania, przyjaciół i słowo do rozsiania. Tak jest, ej. Gunshot, mamy więcej tu mocy, bo to jest gunshot. Przychodzimy tutaj w nocy, ej, gunshot. Strzelamy to jak z procy, gunshot. To jest jak sen proroczy. Kocham tą muzykę, kocham tą kulturę. Słowo daje mi siłę, nie tylko wiesz brawurę. Mówię o tym, co widzę i co jest mi bliskie.